W tym materiale zaprezentuję Ci efekt operacji Relight w DaVinci Resolve. Teraz uwaga, są dwie drogi, nieco taka szybsza, sprawniejsza, ta dedykowana, ta w zasadzie prawidłowa oraz ta niekoniecznie najbardziej efektywna, którą oczywiście efekt uzyskamy. Natomiast jest to mniej szczęśliwe rozwiązanie. Zresztą to pierwsze właściwe rozwiązanie jest również opisane w podręczniku do DaVinci Resolve i tym się będziemy dzisiaj kierować. Nazywam się Bartosz Bartczak, wideoninja i od kilkunastu lat tworzę treści wideo. Pomagam przedsiębiorczym osobom tworzyć nienaganne treści wideo za pomocą sprawdzonej i rzetelnej wiedzy w skompresowanej formie. Funkcja efekt Relight dostępna jest w wersji płatnej DaVinci Resolve, czyli w DaVinci Resolve Studio. Przechodzimy do omówienia mechaniki tego efektu, jak pracować, jakie są możliwości. Zaprezentuję Ci tutaj, jak to wygląda. Mamy tutaj taką strukturę nodów, numer 1 i widzimy, że tutaj mamy node mapa oraz relight. Obydwa mają na sobie narzucony właśnie efekt relight. Dlaczego jest tak to rozdzielone? Dlatego, że tutaj generujemy tylko tak zwaną mapę, a natomiast tutaj dokonujemy wszelkiego rodzaju edycji właśnie jeżeli chodzi o nasz kadr. Dlaczego tak? Dlatego, że mapa zostaje raz stworzona, zostaje skeszowana i ta mapa będzie wysyłana do noda, nad którym będziemy pracować. Dzięki temu, czy dodamy nową modyfikację, dodamy nowe oświetlenie i tak dalej, to tylko nastąpi szybka modyfikacja na mapie, która jest skeszowana. W innym przypadku od nowa się generuje mapa i od nowa właśnie jest przeliczany ten efekt. No po prostu jest to wolniejsze, jest to mało sprawne. Zresztą zobaczmy, ja wstawię taki licznik, który będzie pokazywał, kiedy jest to skeszowane. Kolor niebieski oznacza, że jest już skeszowane. Tutaj również możemy to jakby zobaczyć. Kolor czerwony będzie oznaczał, że właśnie program nad tym pracuje. Zatem dokonuję pewnego rodzaju zmian na efekcie Relight i widzimy, że zostało to już przeliczone. Teraz przejdźmy do opcji, gdzie Relight jest zarówno mapa, jak i wszelkiego rodzaju modyfikacje zagnieżdżone w jednym nodzie. Jest to inna operacja, jest to operacja zdecydowanie gorsza. Dokonujemy zmiany modyfikacji i zobaczmy, po jakim czasie zostanie przeliczony ten efekt do nowej wersji. Ok, startujemy. Ok, wskoczyło. Można powiedzieć sekundowe sprawy. Owszem, sekundowe, ale jeżeli przemnożymy sobie to przez x kadrów, przez kadry, które będą dłuższe, no jednak wiąże się to z tym, że ta edycja będzie mniej sprawna. Jeszcze jeden przykład, który bym chciał pokazać.
To dlaczego akurat Relight, a nie na przykład maskowanie plus dodawanie gammy gain, czyli ekspozycji na naszym kadrze? No bo wtedy po prostu niejako przyklejamy taki plaster i nie wygląda to zbyt naturalnie. Ta mapa generowana właśnie za pomocą efektu Relight sprawia, że wszelkiego rodzaju cienie, głębie, jeżeli chodzi o kadr, są bardzo widoczne. Dzięki temu ten efekt oświetlenia wygląda po prostu naturalnie. I to jest właśnie znakomita przewaga, jeżeli chodzi o efekt Relight. Zatem teraz pokazuję, w jaki sposób możemy dokonać tego efektu i modyfikacji. Ctrl Y u mnie, abyśmy włączyli sobie, wygenerowali możliwość stworzenia nowej wersji kolor korekcji. Kasuję sobie te nody, tutaj reset node grade i teraz Alt S, Alt S, abyśmy utworzyli sobie takie drzewko nodów. I na 0.2 i 0.3 musi wylądować efekt o nazwie Relight, czyli przestawiamy sobie Relight na 0.2 i Relight przestawiamy sobie na 0.3. Teraz musimy to w odpowiedni sposób połączyć. Za chwilkę do tego dojdziemy. Zajmiemy się najpierw 0.2. 0.2 ma generować mapę, więc tylko w tym oto punkcie zmieniamy sobie tutaj Output Surface Map. Dzięki temu właśnie na tym nodzie będziemy mogli generować do cache tą mapę. Prawy przycisk myszy, node label, ja nazywam to mapa. Teraz mamy tutaj, że tak powiem, 0.3 node, na którym właśnie jest efekt Relight i tutaj będziemy mieć modyfikację i tutaj musimy nieco zmienić. A mianowicie musimy połączyć 0.1, 0.3 i teraz mapę musimy przesłać do 0.3 z powrotem, ale do input 2. Dzięki temu teraz w efekcie tutaj w 0.3 Surface Map zmieniamy sobie Use Internal na Use Input numer 2. Dzięki temu będziemy mogli dokonywać sobie teraz zmian. Jeśli pragniesz poznać program DaVinci Resolve jeszcze lepiej, jeszcze dokładniej, to serdecznie zapraszam Cię do mojego bezpłatnego kursu właśnie dla tego oprogramowania. Przygotowałem specjalną platformę, w której znajdziesz uszeregowane poradniki po to, abyś mógł krok po kroku przejść przez proces edycji w sposób sprawdzony, za pomocą sprawdzonych schematów, abyś mógł tworzyć jeszcze lepsze filmy. Tak więc jeśli masz ochotę, wskakuj na pokład wideoninja, zapraszam do bezpłatnego kursu, link do niego znajdziesz w opisie tego materiału. Teraz będziemy mogli sobie na chwilkę włączyć Relighting Map Preview. Ok, mamy to i teraz mamy tutaj właśnie coś, co jest odpowiedzialne za kształtowanie tego oświetlenia. I teraz tak, pierwsza sprawa, jeżeli nie masz tego widocznego, pamiętaj, że tutaj trzeba być w trybie Open FX Overlay. Jeżeli będziemy w innym trybie, nie będzie to, że tak powiem, widoczne, tak? Więc tutaj musimy być tego świadomi. Druga sprawa, teraz efekt niczego nie daje, musimy dokonać modyfikacji właśnie na nodzie, który jest opisany jako Relight. I teraz co robię?
To przede wszystkim wybieram sobie rodzaj światła. Mamy tutaj trzy rodzaje światła. Na razie zostawmy sobie na point source i tak naprawdę zmienimy sobie tutaj gammę i zmienimy sobie gain. I zobaczmy, że już teraz coś tutaj ewidentnie się dzieje. Dzięki temu będziemy mogli nieco oświetlić naszą twarz, będziemy mogli sobie doświetlić na przykład naszą półkę w zależności od tego, co jest jakby głównym tematem naszego kadru. I oczywiście teraz to wszystko działa. Directional ma inną funkcję oraz Spotlight ma również inną funkcję. Dzięki temu naprawdę będziemy mogli fajnie modelować sobie i oświetlać wszelkiego rodzaju kadry, które są w naszym nagraniu. Ja w tym przypadku wybieram sobie Directional, czyli oświetlenie kierunkowe i dzięki temu będę chciał sobie tutaj doświetlić moją postać. Bo zobaczmy, tak wygląda przed, a tak będziemy mieli po. I zauważ proszę, jak są generowane cienie, chociażby tutaj w tym oto punkcie, jak jest generowany cień na przykład. Wszystko dlatego, że tak została sczytana mapa. Ja będę po prostu chciał tutaj doświetlić sobie profil twarzy. Nie będę chciał tego robić też zbyt agresywnie, bo będzie widoczne, że coś tutaj było manipulowane zbyt mocno. I zobaczmy na przykład teraz, jak się zachowują tutaj cienie. Więc po prostu taki wybraliśmy kierunek światła, który nie do końca jest odpowiedni do naszej, że tak powiem, do naszego tutaj kadru. Ok, jeżeli stwierdzamy, że tak jest idealnie w naszym przypadku, no to mamy w ten sposób stworzoną opcję Relight. I naprawdę przed i po widzimy, że dosyć szybka aktywność w DaVinci Resolve możemy fajnie oświetlać nasze kadry. Tutaj oczywiście jedno z trzech oświetleń, będziemy mogli dodawać nowe oświetlenie. Jeżeli chodzi o tą kwestię, to jeszcze tutaj możemy sobie na przykład oświetlenie, jeżeli chodzi o jasność, o kontrast tego oświetlenia. Jeżeli chodzi o tutaj właśnie cienie i ich miękkość, że tak powiem, również będziemy mogli sobie manipulować tymi suwakami. No i oczywiście mamy Light Direction oraz Input Surface Map. Także widzimy, że operacja Relight Effect ma naprawdę wszelkiego rodzaju możliwości, abyśmy działali sobie bardzo fajnie na tym nagraniu. W przypadku, gdy do naszej sceny będziemy chcieli dodać nowe oświetlenie za pomocą Relight, co robimy? Alt S, Relight na Node 03. No i tutaj musimy tą strukturę nieco zmienić, czyli co? Tutaj wszystko jest dobrze, ale tak, Use Internal musimy sobie tak połączyć w ten oto sposób, aby ta mapa została sczytana właśnie z tego punktu. I tutaj Use Input 2, wyłączamy sobie tutaj Relight Map Preview i na przykład dajmy na to, mamy point source i na przykład będziemy chcieli oświetlić, nie wiem, tą półkę, tak? Więc tutaj na przykład gainem troszeczkę możemy i gammą A może zrobimy to mega kontrastowo, tak? Widzimy, że naprawdę istotnie możemy tutaj oddziaływać na właśnie jakiś punkt, że tak powiem, na naszej półce, czy też na naszym pięknym kwiatku. Bądź też możemy emitować właśnie oświetlenie, które jest generowane za pomocą tej lampy. Dzięki temu naprawdę nasz kadr może być fajnie przemodelowany za pomocą świetnego narzędzia o nazwie Relight. Warto jednak metodologicznie, metodycznie podejść do tematu, aby generować sobie tą mapę i później z niej korzystać. Będzie to o wiele bardziej sprawna praca i oczywiście tutaj nie warto przesadzać z tymi operacjami, modyfikacjami, aby były zbyt agresywne. Nie dajmy, że tak powiem, odbiorcy odczuć tego, że coś zostało tutaj mocno manipulowane w postprodukcji. Chodzi o to, żeby to wyglądało naturalnie i dzięki właśnie operacji Relight będziemy mogli, że tak powiem, to wykonać. Mam nadzieję, że materiał był dla Ciebie przydatny, a jeśli chcesz więcej tego typu materiałów na kanale YouTube zupełnie bezpłatnie, to daj znać o sobie. Daj znać o sobie w komentarzu, czy też poprzez subskrypcję, aktywność pod filmem, na przykład łapa do góry. Dzięki temu będzie to dla mnie jasny, klarowny sygnał, ok, warto tworzyć tego typu materiał, bo po prostu jest grupa odbiorców, którzy korzystają z tego. To tyle z mojej strony. Oczywiście serdecznie już teraz zapraszam Cię do kolejnego poradnika, do eksploracji mojego kanału na YouTube, aby odkrywać nowe możliwości, między innymi DaVinci Resolve, choć nie tylko.